Mamy latarnię morską Stilo w Osetniku.
To ostrożnie, chłopaki, chodźcie.
Wchodzimy.
Tak się nie robi, wie pan?
Idziemy dalej.
Czyli plaża już 11 km.
Kolejna latarnia Stilo. Jestem w drodze na górę latarni Stilo. Co ciekawe, w drodze na górę w Ustce, a także i w Jarosławcu nie ma żadnych obrazków. Z tych dwóch latarni, które wcześniej zwiedziłem, no teraz trzecia, a potem jeszcze się kopnę do Czołpina. Mam samochód. To jakaś godzinka. No i jestem już na górze. No popatrzmy, co tu mamy. Drzwi się ciężko otwierają. Schodki na górę jeszcze, ale już nie ma możliwości, żeby tam wejść. Panorama. Bałtyk. Strasznie tu wieje. No ale wiadomo. Jesteśmy... Ile ta latarnia może mieć metrów? Orientuje się pan? <laughs> No, ładnie. Wszędzie zieleń. O, na dole. Proszę bardzo. Zielono, zielono, zielono. Zielono mi. No ciekawe, ciekawe.
To to? No.
Wszystko zamknięte.
Piękne widoki.
Pokażesz mi się? Ci zrobię zdjęcie, dobra?
Zaraz wybieram się do Czołpina.
Ekstra, to chodź.
Też będzie dobrze. I to w zasadzie tak.
Patrz, tam jest mama.
Tam jest mama, tak.
Możesz pomachać, tam. Halo!
Machaj, machaj.
Rączkę wystaw tu mamie, tu rączkę wystaw.
<laughs> Wystaw rączkę. Na pewno się ucieszy. Dzięki.
Czekaj, zrobimy mamie